Dobra, czyli już wiemy, że w Norwegii nie ma żadnych niebezpiecznych zwierząt. Żadnych niedźwiedzi, wilków, rysi, jeżozwierzy, troli. Trolle są tylko w norweskich opowiadaniach, w jakichś baśniach, sagach i tak dalej. Straszy się nimi yy, dzieci norweskie, żeby były grzeczne, bo jak nie, to cię troll porwie. <laughs> Takie, takie jest zadanie historii o trollu głównie. Yy, nie ma żadnych niebezpiecznych zwierząt, a jakie są w Norwegii zwierzęta w takim razie? No, tak jak mówię, na pewno jest troszkę ptaków. Yy, bliżej cywilizacji, w parkach i tak dalej. Jest sporo kaczek, gęsi, dzikich i tak dalej. E, o kurde, znowu trzeba przejść. O ja jebie. O shit. No więc e, gęsi, kaczki i tak dalej, ale zawsze mi się marzyło, żeby zobaczyć w Norwegii łosia i renifera. E, niestety jeszcze ani razu mi się nie zdarzyło. Raz widziałem tylko na tym płaskowyżu Hardangervidda y, zabitego renifera i pijanego Norwega, który biegł w moją stronę. Y, żeby zobaczyć, co to za idiota się tak daleko zapuszcza na rowerze. Więc widziałem renifera tylko martwego. Łosia też nie. Także no mało jest tych ssaków. Nie ma co się oszukiwać, tego jest mało. Ja myślę, że prędzej spotkasz w Polsce niedźwiedzia niż w Norwegii łosia, przynajmniej w tym regionie, gdzie ja się tutaj poruszam, czyli Stavanger i, i tak dalej. Dobra. Koniec pieprzenia, trzeba przechodzić. Ja pierdolę, trochę trudno będzie. Mam nadzieję, że kamienie nie są śliskie. No i co dalej? Kurde. Nie ma gdzie skoczyć. Fuck. Kurde, mega kiepsko. Tu nie przejdę. Cholera. No nic, muszę szukać gdzie indziej miejsca do, do przejścia. Tutaj nie da rady.